Siema, siema, z tej strony Double Trouble Team, aspirant starszy i młodszy.
Tak.
To co, podchodzimy do Sonika.
Sonic Mania, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, co byliśmy.
Tak jest.
Mieliśmy nawet parę chwil na trenowanie.
Tak, staraliśmy się nie robić siary, więc trochę potrenowałem bieganie.
Znaczy, <laughs> to był trening, to były
No dobra, to była upokorzająca ten.
beznadziejne próbowanie.
<laughs> Ale może coś z tego wyjdzie. Postaramy się przejść ten poziom.
Właśnie, no nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, jak tak dalej pójdzie.
Czekaj, bo ja muszę się rozpędzić. Hit! Jest!
To zaraz.
Jedziemy.
No, o, już myślałem.
Tu były kulki, ja w ogóle o nich zapomniałem. <laughs> Nawet nie patrzyłem, czy one wyskakują. A no tak. Dawaj, dawaj.
No, z tą grą już mieliśmy różne śmieszne historie.
Zgadza się.
Chłopie, ty się zaraz ty z ekranu zniknąłeś. Się uspokój, o, miałeś special poziom. Tu będzie ta przeklęta woda.
O nie! Czaisz i od razu się w nią wkopałem. Tak nie powinno. Tego nie miało być na filmie.
O, <laughs> Rudy umarł za nasze grzechy.
O. Żegnaj, rudy przyjacielu.
Weź ty skocz w końcu, bo ty masz, widzę. Nie, no nie życzę ci w takim razie przyszłości, jak to będzie wyglądać.
Nie zdążę, dobra, nie ma co. Mój trening cały poszedł na marne. Spróbuj ty. Oddaję ci stery.
Dobra, teraz ja jestem za kierownicą.
To była żenująca porażka.
Bardzo żenująca, szczerze.
<laughs> Kiedy ci pokazuję, że masz special poziom?
Jaki special? A jak nad checkpointem masz gwiazdeczki?
Dobra, muszę zapamiętać. Źle to zrobiłeś. Bo najpierw musisz właśnie z tej strony wskoczyć.
Czemu?
A możesz tak. Ja to zawsze robię powoli, wiesz, czekam aż wykona pełny <laughs> obrót.
Ja nie mam czasu.
Oj, rudy <laughs> znowu.
Co z...
Przepadł.
Jak on umarł?
Spadł po prostu na dół. O, i to jest w ogóle jeden z naszych ulubionych momentów, nie?
No.
No.
Może mi się uda to przejść.
Nie, no!
Akurat w idealnym momencie, co?
To przez niego.
Ojej, oj, już nie dam rady na bank.
Nie mów... O kurde, dawaj na tym się zaczep.
Tutaj.
Powiem ci tak. Ja w trakcie treningu w ciągu ostatniej sekundy wynurzałem się spod wody.
No okej.
Dobra. No jakby ci to teraz <laughs> powiedzieć, właśnie przepadłeś.
This is the day we die.
Spróbuję jeszcze.
Myślę, że nie powiem. O! A, okej.
Game over. Czyli od nowa.
Tak, od nowa.
A to spoko, ja to machnąłem błyskawicznie.
Machnąłeś?
No, przebiegłem. Sprintem.
Chyba przepadłeś.
No, przepadłem na wodzie.
To jest nasz ulubiony moment. Nie wiem,
No, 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 no.
co ty robisz, ale wychodzi ci to świetnie.
Wiesz, tyle razy już do tego podchodziłem, że znam mapę na pamięć. <laughs> Widziałeś? Patrz, raz, dwa, trzy i po robocie.
Nie wiem, czy znasz tą mapę na pamięć, jak cały czas drugi raz.
Nie no, mylą mi się niektóre miejsca.
Tutaj nie da się tego poznać na pamięć, bo to jest to samo wszędzie.
Łuki?
Jedyne, którego znam na pamięć, to jest właśnie po tej wodzie kawałek.
Kurde, chciałem w niego uderzyć tak ładnie. <laughs> No nie?
Te platformy i później jest boss. O! O nie, jeszcze nie.
Lecę na pełnej. <laughs>
Dobra, uważaj, bo to już po tym będzie, to się nie śpiesz się, nie śpiesz się.
Były gwiazdki.
No właśnie dlatego się nie śpiesz.
Kurde. No. Kurde, chyba to zrąbałem właśnie.
No jak ty jeszcze biegniesz do tego.
Chcę o tym jak najszybciej zapomnieć.
Good. Radzisz sobie jakoś. Kacz. Na górę. Kacz. Teraz.
No! No! O, zrobiłem dasha pierwszy raz.
A to mi się tylko raz udało. To chyba trzeba perfekcyjnie. Ale tutaj pamiętaj, trochę wcześniej niż przychodzą. Nie.
Teraz? Teraz?
Nie, nie, nie. O. Teraz. Nie, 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 nie.
Dobra. Ale stresujący moment.
Teraz. Nie.
A, no!
<laughs> Tego nie rozumiem.
No! No, już wiem chyba, jak się dash robi. Przynajmniej tyle mnie nauczyła ta gra. I nigdy się nie poddawać.
Guess I'll die. Skacz tam.
O, nie ma szans, panie.
Jak nie ma szans, jak ty jeszcze zahamowałeś się.
Nie chodzi mi o to, że ja już nie mam szans. No.
To mieliśmy przecież trening.
Pokaż, pokaż młody, jak to się robi.
Widocznie okazało się, że to nie był trening, tylko rozgrzewka.
Nie, bo mieliśmy trening tylko pierwszego poziomu, a pierwszy poziom jest trochę łatwiejszy, bo w sumie da się go przejść jednym ciągiem. O, no, no! <laughs> Czekaj. Dobrze. Tutaj trzeba cierpliwości, wiesz o co chodzi.
Co?
<laughs> Co? Mówiłeś coś? Dawaj, dawaj. Jest. Złapałeś powietrze.
No. Czasem w tym momencie się też zaczyna glitchować ten napis. Nagle zrobisz.
Cześć, a ja tego nie mogę przejść. <clears throat> To jest po prostu dla mnie za proste.
No nie? Tutaj wystarczyło się kulkę zmienić, o ile pamiętam. A, nie.
Ale to jest taki, wiesz, krótki tylko epizod. Uważaj. No ja cię. <laughs> Nie lubię tych os.
Ja też nie.
One zawsze w najlepszym momencie. Biegniesz już 700 na godzinę, a on nagle nic. <laughs> Wcale nie jesteś taki szybki.
Okej.
Nie ma gwiazdek.
Dobra, jesteśmy u bossa na audycji.
Boss Andrzej. O, jeszcze ci się udało go uderzyć przed tym.
No. Właśnie to jest fajne, że można go też... Nie jest tak, że on się dopiero teraz jest niezniszczalny, tylko można go wcześniej uderzyć.
Dawaj go do... O nie, bo on ma te kulki, na nie musisz uważać. On je jakoś tak... O właśnie. Czaisz, to nawet tylko raz się zdążył wynurzyć. <laughs>
Nazywasz to wyzwaniem.
Perfekt. Poka mnie. Ja już się nauczyłem dasha, jestem nie do pokonania. <laughs>
<laughs> Okej. No już.
A, dobra, już idę. Ty. <laughs>
Widzę, że... Oj, oj. O! Wstrzyknął ci chemikalia. Też jest śmieszny poziom.
No, ale akurat mi się to podoba. O, kurde, i puść mnie, Rudy, pomóż.
Wydaje mi się, że również spodoba ci się boss tego poziomu.
Co ja robię nie tak?
Wszystko.
Ty, no ja O dobra.
<laughs> Za wcześnie!
Dobra, nieważne.
Co ja robię nie tak?
<laughs> Co ja robię nie tak?
Ląduję zawsze za wcześnie.
Żyjesz.
To jest fajny moment.
Jest!
Czekaj, musisz wrócić do tego DNA.
A no tak, zapomniałem. To jest właśnie...
To jest właśnie ta chwila, to jest właśnie ten moment.
Tylko ten poziom jest chyba o wiele łatwiejszy.
A. Tu mnie przesyłają.
Tak.
To jest jak poczta w supermarketach przy kasach.
Kurierem.
Gdzieś takie było coś.
Tak?
No, przysyłam wiadomość do kasy numer 2.
No idź w tamtą stronę.
W tą?
No.
Ale tu już dalej nie... Aha, dobra, nieważne.
Nie! Masz przecież fioletowe.
Zapomniałem, że to jest kwas.
A, myślałem, że prosto.
No, no, no!
<laughs> Idealnie.
Mój przyjacielu. Lećmy do góry. Lećmy do góry.
Weź te... Okej, widzę pierścionki.
Czek. A, to mnie by tak fajnie rozpędziło samo.
O! Pies się odezwał.
Denerwuję się, bo nie możemy przejść tego poziomu.
<laughs>
<laughs> A, farta miałem, bo w sumie jestem tą kulką.
A, bo masz ten. Ten taki o, co robi to.
Gdzie mnie to zaniesie?
Z tym. To... Pierwszy poziom jest o wiele trudniejszy według mnie. O, już myślałem, że cię...
Że doskoczę?
Nie, że cię wysypię tam. O, teraz. Kurde.
No, tu mnie przesyła znowu.
Poleconym.
Uwaga, polecony do Sandomierza. Coś tam u góry lata. Checkpoint.
I złap... Okej, miałeś gwiazdki. Tam, wróć.
Chyba da się przebić, nie?
Chyba tak. Spróbuj.
Nie, musiałbym zrobić dasha, ja nie pamiętam, jak to się robi.
A, możesz tylko chyba z ognistą A, no tak. O!
Powiedzmy, że mi przyfarciło.
Gdyby nie ta tarcza bąbelkowa, już by cię tu nie było.
No.
A przynajmniej straciłbyś 90 pierścieni. 3 pierścionki. Nie schrzeń tego.
Czekaj, bo ja to muszę w takim razie... Dawaj.
Kulka się zmieni. Jakieś pierścionki może? O, jeden pierścionek. I strzałka w dół.
Co ja straciłem?
Jak chcesz się zmienić w kulkę. 107 pierścionek do zdobycia. Idź tam. Jest. Bonus.
Life. Nie wiem.
Chyba to pamiętam.
Nie!
No!
Straciłeś dokładnie 100 pierścieni i nawet poszłeś nie w tą stronę. A weź czekaj, czekaj, czekaj. Tam były pierścienie.
A w tamtą stronę?
Jak cię tu zrzucę.
A, tu są, dobra.
Stoi na pierścieniach.
Nieważne.
Gdzie są? Musisz teraz poświęcić.
No trudno.
A zdobyłeś pierścień. Gdzieś tu coś takiego było. To musiałeś... A.
A, dobra, nieważne, już wiem.
Spodoba ci się na pewno boss. Tutaj. Bo jest fajny boss. Nie jest to taki typowy boss Sonika. Nie jest w żaden sposób. Nie jest on w żaden sposób zręcznościowy. O.
A, pamiętam, bo mi kiedyś pokazywałeś Tetris, tak?
Tak.
No dobra, a czym tu się... Dobra.
Strzałkami, a obracasz. X-em.
Zróbmy to tak. Żółty jeszcze jeden. Żółty tak. Może być tak.
O, no nie można się. Jemu chyba
Czerwony, niebieski.
dołem. Dobrze. O, tu masz fajnie ustawione, że możesz sobie... Tak.
A, to są tacy się przytulają. I love you. <laughs> Nie, a to jest ten z rozbieżnym zedem.
No, to by spadła, a jemu też. Jednocześnie.
No.
Ogólnie to nie jest to za trudny ten boss.
O, tutaj sobie w sumie zrąbałem, no ale dobra. Lećmy.
Krób powoli.
Pa. A on się musi zakopać w klockach, nie?
No.
No zobaczymy, co się uda z tego zrobić. Czerwony być.
O.
Jaki many?
Zwrócił ci falę powietrza.
Muszę od nowa się budować.
No.
Bo to nie zniknie, nie?
Nie. Chyba że z nich... Nie wiem, czy nie zniknie, jak nie zniszczysz na przykład tego.
W pobliżu.
No. Będziesz miał fioletowy i niebieski, ja tutaj będę niebieskie będziesz miał, chyba że będziesz patrzył. Czerwony z niebieskim przynajmniej.
No, psuję je. To spoko w sumie. Teraz fiolet i tu coś niebieski. Teraz żółty i niebieski.
O Jezu.
Wystraszyłeś mnie.
<laughs> Siebie też.
Piątka.
Git. Tutaj będzie jeszcze combo.
O, już myślałem, że czerwone się połączą.
Tu jeszcze zbijemy.
I to on już nie żyje, a ty go jeszcze dobijasz.
No i dobrze mu tak.
Ziutek z tobą stoi rudy. Wygląda jakbyś miał ogon.
Idź stąd, Rudy. Nikt cię nie zapraszał. Jak nie chcesz pomagać? No dobra, got through.
No dobra.
Pierwszy boss, jakiego pokonałem w tej grze.
Teraz będziemy w Studiopolis.
<laughs> Jestem z tego dumny. A, kolorowy ten.
Miasto.
Vegas. Sonic Vegas.
W zasadzie tak. Sega Vegas.
Sega Vegas.
To tak lepiej brzmi według mnie. Sega Vegas. Tak trochę jakbyś miał coś powiedzieć, jakbyś był wkurzony. Tak wiesz. Przegrywasz w grze i Sega Vegas!
Kso! Tak jak z tych japońskich tych.
No. W anime.
W anime.
Serii.
To była zagadka, bo w sumie nie wiedziałeś, co tam jest, a mógł być ten z tym telewizorek z jego twarzą.
Chyba tak jest nawet, że gdzieś to jest. O.
To jest śmieszne, pinball. O, wpadniesz do środka, to możesz nazbierać.
Ty jak...
<laughs> Właśnie. Ale zobacz, że za to też ci lecą punkty. 10 punktów za odbicie.
No.
O chlopie. A.
Uwielbiam muzyczkę z tego poziomu.
Fancy. Tutaj w sumie fajne jest w tej grze to, że nieważne gdzie spadniesz, to i tak tam będzie jakaś droga, nie?
No, to jest bardzo ciekawy motyw. O!
O, a mieliśmy tam checkpoint wcześniej. Ominęliśmy.
Kto potrzebuje checkpointów w Sonicu? Nikt.
Tylko Sonic potrzebuje ich, żeby przeżyć. Dobrze, zbieramy pierścienie.
Słyszałem tylko, że Rudy się nabił na kolce. O.
Co słyszysz? Ała, ała.
<laughs> Nie, bo takie... <laughs>
O, pierścienie. Masz oszałamiającą liczbę 20 pierścieni.
Jeszcze 80 i będziemy mieli życie.
O, to jest o wąsatym film.
Uwielbiam takiego plujka. Taka... Bardzo, bardzo spodoba mi się strefa.
Studiopolis?
No.
Dla mnie jest tu trochę za kolorowo. No poza tym ściany mylisz z tymi.
A tu właśnie...
Tyle się tu dzieje, że ściany mylisz z tymi szybkami. Znaczy ja mylę, nie mówię o tym, że ty mylisz. To mi nie idzie za bardzo. Ale szybko się uczę. Nie! O.
Nie, jak spadniesz na to, ale...
No wiem, nie w kulce to jesteś bezpieczny.
No. To...
Tu nie ma
Aj. Prawie. To jest fotel reżysera.
No.
Jaki dźwięk przy tym wydaje.
Taki wiatr. Mecha. A to mnie śmieszy w sumie, że gość, ten doktor Edmond <laughs> wybudował miasto tylko po to, żeby zniszczyć niebieskiego jeża.
No i nie zapomnij, że nakręciło sobie film dokumentalny. O, twój ulubiony ten challenge.
No.
Już chyba 2 razy to zrobiłeś, nie? Do końca.
Tak, raz za kamerą.
Na treningu, serii treningowej. Gdyby nie trening, to moglibyśmy tego nie przejść. Moglibyśmy tej wody nie przejść. Tam była jeszcze złota kulka.
No.
Co to jest złota?
Ona cię gdzieś tam przerzuca.
Aha. Dawaj, kibicuję ci. Masz złotą. Sprytnie. Jeszcze 30 tylko.
Się wystraszyłem.
O, tu już byłeś. Tu jest jeszcze jedno. O, dobrze. O, patrz, ile tu ich jest.
Zostało tylko...
13. Pechowa liczba.
Ty nic nie uf opaty.
Tu byliśmy. Ciężko w sumie było. O, <laughs> szybkie uratowanie sytuacji. Tu są.
O.
Jeszcze 4. Czuję rosnące napięcie. Teraz musisz się odbić od jakiejś noże. Szybki ratunek sytuacji.
No.
Tu są 4. Mamy to. Jest!
Nawet nie wiesz, jakie to było napięcie.
Weź miedziaka.
Nie, to jest ten. 20 groszy.
Nie przewal na głupoty.
No. Może jeszcze w tym odcinku damy radę pokonać bossa tego.
Albo zostawimy na następny. Zobaczymy, jak tam wiesz. Jak czasowo wyjdziemy. Ale mam nadzieję, że będziemy, że wam pokażemy.
No tak. No nie no.
Okej, jesteśmy z powrotem.
Przepraszam, kot zaczął... Kot dostał... O, nie wiem, no zaczął śpiewać.
Wcieczki.
<laughs> Ay mi amor, ay mi amor.
To jest po prostu urodzony śpiewak operowy, a poza tym on chce też być. Też chce być nagrany, a nie.
<laughs> On też zostać gwiazdą. O! Już jest bosik, czyli chyba się wyrobię, jeśli...
Yes! A to jest ten, że coraz mniej będzie tych robotów.
Tak. Znaczy, bo te niebieskie mogę odbić.
Zdjąłeś już jakiegoś?
Mhm. Taka ogólnie podkręcona mapa.
Ale powiem ci, że na bossa to spoko mają pomysły. Tu masz to, że klocki masz, tu masz takiego właśnie.
No nie? Ale to co część inne bossy też. Znaczy nie. Bo
Oj.
robot się przejawiał od chyba dwójki Sonika. O,
Powiem ci tak. Brawo.
za co?
Próbuję.
Teraz ty.
Aha, ja mam jeszcze podejście do bossa teraz.
Pamiętaj, skacz nad czerwonymi i to tak jak będziesz przy nich blisko, bo pamiętaj, że cały czas jak skocz. Raz, teraz. Żebyś nie był w kulce cały. Te niebieskie.
Czemu nie w kulce?
Dlatego. Żebyś po prostu... Bo... Teraz biegnij, zdobądź jakieś pierścienie. I pamiętaj, czerwonych unikaj, w niebieskie wal.
Okej.
I pamiętaj, że one mogą się przeganiać, a niebieska leci zawsze wolniej. Kurczę, no.
No kurde, nie mogę jej przeskoczyć.
Bo zazwyczaj rudy się w nie wbija. A teraz jak jesteś kulką, dobrze. <laughs> Pewnie jak raz graliśmy za kamerą i myślałeś, że on wybuchnie.
Kto?
Robot.
A no. Czekaj, bo mam teraz tak wiesz, tak stresujący moment, że...
Dobra. Wszyscy trzymamy kciuki za starszego aspiranta.
Uhu! Dobra, przeskoczyłem to.
No nie wiem, czy kulką robisz. Masz farta, że rudy to złapał.
Aj. Rudy bierze na klatę, a jednak do czegoś się przydaje, nie?
Raz w życiu.
Ogonek. Dobra, teraz co? Po prostu go mam...
Teraz helikopter. Ten gościu, co strzela rakiety, co nie wal od razu w te rakiety. <laughs> No, no. Uważaj, bo ta przegoni.
O.
Oj, miałem ją odbić.
Ona się nie odbija, jak nie leci. No tak. Trzeba Ojej, przegonić.
Aj.
A, wbiłaś się. Chyba już nie będziemy mieli czasu, chociaż daj mi spróbować.
Kurde. Spróbuj jeszcze raz.
Najwyżej utnie nam w środku odcinka.
Nie no co ty, nie będziemy ucinać w środku. Musimy pokonać tego bossa do końca.
Myślisz, że po prostu zapauzujemy i dogramy najwyżej?
To jest wyzwanie.
W sumie tak
No, najwyżej tak zrobimy, nie? Przerzucimy to sobie na następny. Albo dogramy bossika.
widać. Ja już tutaj mogę powiedzieć, że reprezentuję jakąś klasę.
Reprezentuję pokolenie koślawych. A ty bardziej takich, wiesz, ogarniętych w gry.
No.
Właśnie na tym polega, wiesz.
Na tym polega Double Trouble Show.
Tak. <laughs>
To jest śmieszne, że ironicznie nazywamy się starszy i młodszy aspirant.
Wow.
I młodszy aspirant bardziej ogarnia niż starszy.
No wiesz, jeśli chodzi o takie nowinki technologiczne i gry, no to wiadomo.
O gry. No wiadomo.
Młodsze pokolenie się urodziło już praktycznie w tym czasie, kiedy od razu się grało.
Tak.
Ja jeszcze jako dziecko to nie, co najwyżej w planszówki.
O.
W Eurobiznes. O, ta pamiętam. Z tej pory to zielone pudełko. Monopoly jeszcze u nas nie było wtedy. <laughs> Dobrze, że to też te rakiety rozwala.
No.
Nie musisz ich unikać na koniec jeszcze.
Okej. No, nawet się zmieściłem w czasie, to mnie już zaskoczyło.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. Dobra, dostanie jedną.
You dead.
Myślałem, że drugą też teraz odbijesz. I po nim.
No.
Nice. High five.
Akurat na koniec odcinka. O, chciałem...
Szkoda, że się nie dało porobić siatkówki.
No nie. Tum, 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 tum.
No dobra, no to co? Na tym skończymy, nie?
Tak, no tutaj już skończymy nagrywać. Co mogę powiedzieć, to dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, po zostawienia czegoś po sobie.
Tak jest, chętnie poznamy waszą opinię.
No to tyle, no w sumie.
Dzięki, pa!
Cześć.